Iwona i Wojtek poznali się na portalu My Dwoje. Oboje poszukiwali partnerów, którzy podzielają ich pasję do lokalnych tradycji i historii. Iwona, nauczycielka historii z Poznania, zawsze marzyła o kimś, kto zrozumie jej miłość do regionalnych opowieści. Wojtek, inżynier z Gdańska, od lat interesował się genealogią i poszukiwaniem swoich przodków. Ich pierwsza rozmowa na portalu szybko przerodziła się w odkrywanie wspólnych tematów i fascynacji. Kiedy odkryli, że ich rodziny pochodzą z tego samego regionu, poczuli, że to przeznaczenie. Pierwsze spotkanie odbyło się w malowniczej miejscowości, gdzie ich przodkowie kiedyś mieszkali. Spacerując po starym rynku, dzielili się historiami o wspólnych korzeniach. Każda wizyta w tym miejscu stawała się dla nich wyjątkowym rytuałem. Ich miłość rosła z każdym dniem, zacieśniając więzy nie tylko między nimi, ale także z ich przeszłością. Iwona i Wojtek są dowodem na to, że miłość może rozkwitnąć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Zachęcamy do śledzenia naszego profilu, aby usłyszeć więcej inspirujących historii oraz odwiedzenia My Dwoje, by samemu znaleźć miłość. Podziel się swoimi doświadczeniami z randek online w komentarzach i zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymać próbne członkostwo na portalu.